Ja myślę, że on jest tak zestresowany, bo on...
Jakby całe życie mu przelatuje przed oczami pewnie.
No, on sobie myśli, Jezus, rachunek sumienia taki szybki. <laughs> A, co ja zrobiłem?
Mam ciarki po prostu. Stresuję się za niego.
Zamierza pan odpowiadać zgodnie z prawdą na wszystkie pytania przygotowane przez ekipę?
Tak.
Czy będąc w liceum ściągał pan na klasówkach?
Nie.
Czy kiedykolwiek rozważał pan, że z Fausti będzie coś więcej niż tylko przyjaźń?
Tak.
Czy woli pan spędzać czas z trzema królami niż z GENZIE?
Tak.
Czy kłamał pan, mówiąc ekipie, że miał pan problem z żołądkiem, gdy unikał pan prób?
Nie.
Czy miał pan jakikolwiek seks z osobą z ekipy?
Tak.
Dziękuję, koniec testu, spuszczam już powietrze.
Są emocje.